Słowo ekologiczny zyskało ostatnio ogromną popularność. Coraz częściej mieszkamy w ekologicznych domach, jemy żywność z upraw ekologicznych i prowadzimy ekologiczny styl życia. Używamy naturalnych kosmetyków i ekologicznych środków czystości. Ostatnie lata pokazują, że nasza podstawowa wiedza ekologiczna znacznie się poszerzyła. Warto jednak cały czas zwiększać świadomość ekologiczną u najmłodszych pokoleń. Dobrą okazją do rozwijania proekologicznych zachowań jest nauka przez zabawę i bezpośredni kontakt z przyrodą. Sprzyja temu również otoczenie pięknych lasów. W Broku, miejscowości otoczonej przez Puszczę Białą, zorganizowano kolonie dla dzieci połączone z edukacją ekologiczną. Można było dowiedzieć się, jak segregować śmieci oraz poznać proces technologiczny przeróbki surowców wtórnych. Okazją do poznania zasad segregacji śmieci była zabawa. Przygotowanie przedstawienia dotyczącego zasad segregacji odpadków.
Wcale mi się nie podoba, to wątpliwa środowiska ozdoba. Może by tak jakieś czary, aby śmieci te zmalały.
Występ poprzedziła projekcja filmu o surowcach wtórnych. Dzieci dowiedziały się, co z worka niepotrzebnych śmieci może zostać przetworzone i ponownie użyte. Odwiedzając zakład segregujący nieczystości, na własne oczy zobaczyły, co powstaje ze starych plastikowych butelek czy sterty makulatury.
Mamy taką torebkę, którą zużywamy. Następnie, jeżeli ona trafi do pojemnika na odpady segregowane, do pojemnika żółtego, pojedzie do recyklera. Recykler przetworzy ją na taki płatek. Zobaczcie, możecie sobie dotknąć. Dotknijcie torebkę, dotknijcie płatek. Czy to jest podobne w dotyku?
Dzięki takiej wycieczce już od najmłodszych lat są świadome tego, co dla środowiska naturalnego jest dobre, a co złe.
Wszystkie odpady, które trafiają do nas, jeżeli są to odpady segregowane, trafiają tutaj tym wjazdem do sortowni.
Teraz swoją wiedzą mogą zawstydzić wielu dorosłych. Miejmy nadzieję, że już za kilka lat taka wiedza będzie przekazywana w sposób naturalny i nikt już nie będzie zastanawiał się, czy segregacja śmieci jest potrzebna. Poznawanie przyrody i jej ochrona to kluczowe zagadnienia ekologii. Pokazywanie dzieciom rozwiązań i sposobów walki z niszczeniem środowiska naturalnego jest dobrą metodą na uzmysłowienie dzieciom potrzeby dbania o środowisko.